Szanowni Państwo, a oto Koh Chang. Szanowni Państwo, a oto Koh Chang. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiamy z pięknego Koh Chang, gdzie przyjechaliśmy, żeby odpocząć, a nie odpoczywamy sami, ponieważ przyjechała do nas rodzina.
Cieszymy się bardzo. Odwiedziła nas mama, tata, siostra ze szwagrem i z siostrzeńcem. Także spędzamy miło czas, kąpiąc się w basenie, bawiąc się w morzu, jedząc wspólne posiłki, grając w gry. Jest super.
Ale oprócz tego postanowiliśmy, że y, musimy na kanał nagrać odcinek z Koh Chang, także dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda ta wyspa.
Wyszło piękne słońce, także mamy nadzieję, że będą ładne ujęcia. Zapraszamy Was na odcinek.
I idziemy po nasz skuterek i jedziemy na objazdówkę.
A oto i nasza fura, tym razem czarna. Wyruszamy w drogę. Uwielbiam siedzieć od strony pasażera. Ale zawijasy. Teraz testujemy nasze umiejętności jeździeckie. Bez problemu.
Dojechaliśmy już na naszą pierwszą miejscówkę. Zanim ją pokażemy, chcę jednak opowiedzieć, dlaczego Koh Chang to Koh Chang. Chang po tajsku oznacza słonia. Jak widzicie, jest tutaj dużo odzwierciedleń słoni. Co ciekawe, ta wyspa nie nazywa się tak dlatego, że było tutaj bardzo dużo słoni. Słonie zostały tu sprowadzone przez ludzi, ale sam kształt tej wyspy przypomina słonia, no i dlatego tak się nazywa.
A jak lubicie pić piwo Chang, to już wiecie, dlaczego na butelce znajduje się słonik.
Dokładnie. A teraz zapraszamy Was na naszą pierwszą miejscówę. A pierwszą miejscówą jest o, opuszczony statek. Statek duchów, bo tak nazywany jest ten statek za nami, jest jedną z największych atrakcji Koh Chang. Jak powstał, dlaczego jest opuszczony, istnieje wiele legend. W każdym razie przez wiele lat funkcjonował tutaj jako hotel. W tym momencie bardziej przypomina taki postapokaliptyczny świat, który rezonuje z wieloma osobami i pewnie specjalnie dlatego tak też go trzyma, trzymają. Można tam wchodzić, można tam zwiedzać. Czy warto i czy jest to bezpieczne, tego jeszcze do końca nie wiemy. Postaramy się dowiedzieć, ale widzieliśmy grupę, która tam była. Samo wejście tutaj kosztuje sto tajskich batów i nie wiem, czy da się tu dojechać jakąś inną komunikacją niż taksówki albo skuterki.
Od osoby.
My na pewno polecamy skuterek. Te drogi tutaj bardzo wąskie, więc musicie dojechać dokładnie na koniec drogi i na końcu drogi na Koh Chang znajduje się statek widmo.
Koh Chang, zaraz po Phuket, jest drugą największą wyspą w Tajlandii. Ma około czterysta trzydzieści kilometrów kwadratowych. Znajduje się w prowincji Trat, w której to prowincji jest około pięćdziesiąt dwie wyspy, więc tutaj w okolicy jest dużo wysp. Jest, leży ona blisko granicy z Kambodżą, w Zatoce Tajlandzkiej na Morzu Południowochińskim. Jest około trzysta kilometrów od Bangkoku. pięć sześć godzin się jedzie, będziemy jechać, <laughs> wracając stąd, więc powiemy Wam, czy to prawda. Co jeszcze można powiedzieć? Jest taką ślicznym odskokiem dla wielkomiejskości, wielkomiejskości Bangkoku. Można tutaj przyjechać i popodziwiać sobie piękne wyspy, piękno morza i tych wysp. Przy tym statku znajduje się również plaża. No to był kiedyś resorcik, więc pozostałości tu widać. Można się tutaj jeszcze zatrzymać, natomiast poza tym nic tutaj nie ma, więc nie wiem, czy ja bym tutaj na przykład preferowała. Tutaj jest naprawdę ciężki dojazd i nie ma nic po drodze, żadnych sklepów, restauracji, nic takiego. A tam w oddali widać wioskę rybacką, która będzie naszym następnym punktem. O tam.
Nam się miejscowa ogólnie podoba. Można tu przyjechać sobie na plażę, można sobie pochillować trochę. Jest miejsce, gdzie można wypić jakieś piwka albo coś zimnego. No i sam ten statek rzeczywiście robi niemałe wrażenie, ale chyba nie będziemy do niego wchodzić, bo nie wygląda to najbezpieczniej. Tutaj obok statku macie jeszcze inne zabudowania, również w kształcie statków, również jakby na wodzie. Także widać, że kiedyś był to całkiem fajny hotel. No nie wiemy, czemu tak się stało, że jest teraz opuszczony, ale chętnie się dowiemy.
No i znaleźliśmy naszą odpowiedź. Niestety, ale nie można tam wchodzić, bo właśnie jest tutaj renowacja tego miejsca, także być może za kilka lat będzie to jeszcze piękny hotel. Tak wygląda recepcja tego hotelu. Też taka w formie statku. Ona jest obok samego tego głównego. Tutaj macie jakiś bar taki, który kiedyś był, albo sklep. Są też toalety. Także widać, że to był taki pełnoprawny obiekt, który nawet miał swój basen. I ten basen oczywiście jest na kolejnym statku i widać go właśnie tam.
Tutaj pełno sprzętów z czasów słusznie minionych. Ja pamiętam takie telewizorki kineskopowe. Jest tutaj trochę tak, no, <laughs> opustoszone. Chciałam powiedzieć creepy. Jestem przekonana, że ten resorcik w czasach swojej świetności wyglądał naprawdę fajnie. Był fajny pomysł, zwłaszcza z tym basenikiem tam na statku. No ale teraz nie ma tutaj nic.
Tutaj z bliska widać te barki. One też służyły za pokoje. No teraz one są wszystkie w opłakanym stanie, ale muszę powiedzieć, że jeżeli to prawda, że chcą to odremontować, to pewnie niedługo będzie z tego całkiem fajny resort. Tam w lekkiej oddali widać, jakby już były albo wyremontowane, albo takie nowsze, przynajmniej nie jakoś bardzo zniszczone, więc może to już się dzieje, że można sobie tutaj zamieszkać, a te czekają jeszcze na swój remont. No i powoli wracamy, idziemy do naszej czarnej strzały, czyli Hondy Click sto dwadzieścia pięć. Podjedziemy jeszcze w kilka fajnych miejsc.
Każdy resorcik, który ma takie palmy, jest wspaniały.
Wyspa Słoni zobowiązuje. Wszędzie ogromne słonie, nawet jeżeli nie są żywe i prawdziwe, to i tak robią fajne wrażenie w takiej puszczy.
A tutaj pusta rzeka, znaczy wysuszona. Uwaga na muldę. Trafiliśmy na jakiś koreczek. Okazało się, że jest to korek spowodowany milionem małp, malutkich małp, które wyszły na drogę. No i tym samochodem, który je podziwiał. Wjeżdżamy właśnie do wioski rybackiej Bang Bao. Naszym celem jest molo.
Dojechaliśmy do naszej kolejnej atrakcji, czyli do wioski rybackiej. Idziemy obecnie po wodzie, ale nie tak jak prorocy czy bogowie, tylko używamy do tego pomostu. A z lewej i z prawej strony wszędzie mamy sklepiki.
Do wioski rybackiej prawdopodobnie traficie, jeżeli będziecie się wybierać na jakieś wycieczki. Koh Chang, jak już wspominaliśmy, jest otoczony wieloma wysepkami, na które można popłynąć, snurkować albo nurkować. No i głównie z tej wioski rybackiej tutaj wypływają stateczki.
A poza tym zakupki.
Tak jak widzicie tutaj, jest podobnie jak na Koh Lancie, jest jedna główna droga, od której się, um, od, od której odchodzą domy. Można tutaj również zjeść. Jak widzicie, są otwarte restauracje. Można sobie wybrać, co się chce zjeść. Biedne zwierzątka. Tutaj wszystkie są. Nawet ślimaczki i krabiczki.
Takie krewety wielkie.
I krewety nawet są. Także
Ale tego nie wiem, jak się nazywa.
yikes. My podziękujemy. O, i są parasolki kolorowe. kolorowe. No i tu na samym końcu są stateczki, które odpływają stąd i tam jest latarnia. I tyle. Są też lampiony i morze.
No i tak wygląda Bang Bao, ta wioseczka rybacka.
Tak ogólnie to jest tutaj bardzo fajnie, także na pewno warto przyjechać dla samego experience'u, ale też żeby poglądać sobie różne rybki, różne stwory. No i przy okazji zrobić zakupy. My popatrzymy, czy jest coś, co chcielibyśmy kupić, a później będziemy jechać dalej.
Żegnamy się już z wioską rybacką. Idziemy zobaczyć jakieś plaże tutaj na Koh Chang. Wsiadamy do naszej czarnej strzały, użyczonej dzięki naszemu ukochanemu szwagrowi.
Dziękujemy.
Biedne słoniki czekają na turystów.
Dotarliśmy do naszego hotelu, a jednocześnie na plażę, którą chcemy Wam pokazać. Mały update odnośnie wyjeżdżania z parkingu. Bądźcie uważni, mieliśmy małego szlifa. No i troszeczkę rozwaliłem sobie nogę, także teraz idę szybko, żeby zobaczyć, czy wszystko z nią ok. A Gabi zabierze Was na plażę. Ja jeszcze zrobię wszystko, żeby nagrać tą plażę z drona, żebyście widzieli e, jakieś fajne szociki z niej.
Tak wygląda plaża, na której my się zatrzymaliśmy przy Koh Chang Paradise Resort. Natomiast jeśli chodzi o piękne rajskie wyspy na Koh Chang, to polecają zatrzymać się w Kai Be Beach albo White Sands Beach albo Lonely Beach, z tym, że Lonely Beach jest głównie ostoją dla backpackersów, a te pozostałe mają jakieś takie fajne resorciki. Plaża jest ładna, spędziliśmy tu miło czas, a morze naprawdę ma temperaturę cieplejszą niż w wannie. Jest zdecydowanie temperatura w morzu wody cieplejsza niż tej, którą mamy w basenie. Natomiast znajdujemy się w Zatoce Tajlandzkiej przy Morzu Południowochińskim. Morze Południowochińskie, czyli to jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych mórz na świecie mikroplastikami. I widać to tutaj również. Na Koh Chang znajduje się też Park Narodowy Mu Koh Chang, który składa się z około czterdziestu wysepek tutaj w okolicy. Znaczna część wyspy jest górzysta, co było widać w naszej podróży. Co jeszcze można powiedzieć, tutaj bardzo dużo wodospadów, jest bardzo dużo zieleni, bardzo dużo wodospadów, ale my do tych wodospadów nie wybieraliśmy się, ponieważ w tym momencie nie ma tam praktycznie w ogóle wody. Zresztą jak przyjeżdżaliśmy, jak jechaliśmy do tej wioski rybackiej na końcu wyspy, to mijaliśmy takie strumyki, gdzie było widać, gdzie jest zero, zero wody, same kamyki były. Po przejechaniu się po Koh Chang No, zauważyliśmy, że to jest taka, wiecie, spokojna, e, wyluzowana wyspa, e, gdzie za dużo się nie dzieje. Jeżeli szukacie jakiejś akcji, to bary, jakieś dyskoteki, restauracje polecają się zatrzymać wtedy przy Lonely Beach, tam w tym miejscu backpackerskim. Natomiast tutaj są, wiecie, same resorciki. Jak wyjdzie się na ulicę, to nie ma za dużo restauracji czy barów, jest tylko parę. Także najwięcej też resortów, atrakcji, a sklepów jest przy tej White Sands Beach, która jest jedną plażę wcześniej niż my.
Dobra, czuję się już ciut lepiej. Wyczyściłem sobie moje rany i jakoś tam jestem w stanie chodzić. To są domki, w których mieszkamy. Nasz resort nazywa się Paradise Resort. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Mega polecamy, ale musicie uważać na ceny, bo te ceny naprawdę są różne. My płaciliśmy niecałe czterysta złotych za dobę, ale ceny dochodzą mi do tysiąca, tysiąca pięciuset za dobę, więc zwracajcie na to uwagę. Poza tym, że same domki są fajne, jest tutaj bardzo fajny basen, jest tutaj bardzo fajna plaża i e, nasz resort stoi zaraz przy tej plaży, a oprócz tego jest jeszcze waterpark, do którego mamy też dostęp, ale co jest mega fajne, to on jest po drugiej stronie ulicy, więc tutaj dzieciaki za głośno nie szaleją, bo wolą sobie iść tam i dzięki temu tutaj jest spokój. Patrzcie, już sobie doszliśmy do plaży. Szkoda, że słońce zaszło, więc jednak z dronika nici. Ale naprawdę fajnie sobie tak przy plaży pomieszkać kilka dni. Sama plaża może nie jest jakaś najciekawsza w porównaniu z innymi plażami, takimi jak na Koh Lipe czy gdzieś, ale naprawdę wystarczająca. Woda dosyć głęboka, woda cieplutka. Jest i basen, jest i swim bar, także można sobie tutaj w słodkiej wodzie popływać. Jak się pływa, to można patrzeć sobie w ocean, przepraszam, w morze, także rzeczywiście te widoki są super. Witamy się kolejnego dnia na Koh Chang. To dzisiaj nasz już ostatni dzień. E, sorry, że wczoraj ten vlog był taki troszeczkę chaotyczny, no ale przy małej awarii mojej nogi już jakoś tak odeszła nam ochota, żeby kręcić dalej, ale dzisiaj Wam jeszcze pokażemy kilka ujęć z drona plaży, na której jesteśmy.